Ech, co tu się stało?
Eee...
Zaraz! To ty mnie tak walnąłeś, że prawie się zesrałem?
Eee, hehe.
No, to teraz się odegram.
W naszych czasach zabrakło taniej siły roboczej i poszukujemy tanich rąk do pracy. Jesteśmy skorzy zapłacić, tylko powiedzcie, ile?
Dwa złote. Drogo, drogo.
Zaraz, co tu się dzieje?
Stoi. Złotówka.
Ech, mili ludzie.
No ale nam nie zapłacili.
Ku!
Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem?
Twoi przyjaciele chcieli za ciebie złotówkę, ale jak cię zobaczyliśmy, to uznaliśmy, że to za drogo.
Po pierwsze, to nie moi przyjaciele, tylko u nich mieszkam, a po drugie, gdzie my jesteśmy?
W kopalni, gdzie będziesz pracował.
A ile będę dostawał?
Dwa razy w pierdziel. Jak się nie pośpieszysz.
To my spierdzielamy, a ty pracuj.
Drogi pamiętniku, odkąd wprowadziłem się do czerwonego i żółtego, spotykają mnie same nieszczęścia. Najpierw zamienienie w gówno, później ogłuszenie kamieniem, a teraz to. Chociaż warunki mam lepsze niż w domu, to praca nie jest godna płacy.
Koniec przerwy. Dzisiaj twój szczęśliwy dzień, wypłata.